Znacie to wspaniałe uczucie, kiedy próbujecie od 3 godzin nagrać odcinek, ale za każdym razem wywala wam program od nagrywania, zaś żaden inny nie jest w stanie danej gry nagrywać? Jeżeli nie, to powinniście się cieszyć, ponieważ to uczucie zapewnia takie emocje, iż żeby je stłamsić, należałoby spalić kilka miast, miejscowości, może w ostateczności krajów. Dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Silverek, człowiek spokojny, więc zamiast to zrobić, się wybitnie uśmiecham i zapraszam Was na kolejny odcinek naszej serii z gry Jade Empire. Mam nadzieję, że nareszcie uda mi się go nagrać, ponieważ po tylu próbach i zmianach ustawień i wielu innych rzeczach byłbym niezwykle smutny, gdybym po raz kolejny musiał próbować. Aż nam odgłosy z Facebooka zatroniły z tego powodu. Nie musicie sprawdzać, było to u mnie. Póki co jednak, jak nie wiecie dlaczego wszystko płonie, to nie dlatego, że ja to wszystko spaliłem, ponieważ ja jestem człowiekiem spokojnym, tylko dlatego, że podziało się naprawdę wiele złych rzeczy w ostatnim odcinku i w ostatnich w sumie poprzednich też. Jak chcecie wiedzieć co dokładnie, polecam je obejrzeć, bo tłumaczyć byłoby bardzo długo.
No. It's all gone. Why did Gao's father do this? Why are his men here?
Póki co jednak chodźmy ocalić kogo się da, choć przyznam się, że troszeczkę nie rozumiem pewnej rzeczy, po co to wszystko aż tak niszczyć. Rozumiem zacieranie dowodów, ale...
I hate this. There's no challenge in killing simple peasants.
They said no survivors, so there better be no survivors.
I know, I know, but who is this for? Whoever's really giving the orders must be influential.
Do you want to ask Gao the Greater? No. So quit yapping and make sure there's no survivors.
Gao jest może złym człowiekiem, jednak...
Looks like we have a few more peasants to put down.
Let's just make it quick.
Z tego co o nim wiemy, jest też człowiekiem interesu, mrocznego, niegodziwego, nielegalnego i wiele innych złych czasowników można byłoby dodać. Jednakowoż, mimo wszystko, prawda jest taka...
The school burning. Every spring, I planted flowers, one for each student. Now everything, everyone is gone. Don't let it be true.
Prawda jednakowoż jest taka, że mimo wszystko nie widzę w tym opłacalności dla niego interesu. Zwłoki ucznia tak szybko stały się kośćmi? Do diabła, nie chcę wiedzieć, w jaki sposób on umarł. Zgaduję, że to nie była najmilsza śmierć na świecie. Żeby stać się kośćmi tak szybko? Walczymy z ludźmi, a nie z potworami plującymi kwasem.
Keep going, there are others in the school. I'll look to To the villagers and save as many as I can. Go!
Co by oznaczało, że pewnie spłonął aż do kości żywcem. To diabła, los niegodny pozazdroszczenia. Zresztą jakie to musiały być temperatury, żeby aż tak dokładnie spłonął? Tutaj widzę jakichś bandytów, tam gdzie uciekali uczniowie. Mam nadzieję, że udało się jakoś im ominąć tych najemników Gao. Oni też w ogóle mają inne modele, teraz tak sobie skojarzyłem. Czyżby Gao mniejszy i Gao większy dysponował innymi modelami najemników? Z innej gildii może najętymi? Bardzo możliwe w sumie. Bo ta banda Gao mniejszego to pewnie była jakaś, wiecie, banda okolicznych rabusiów, opłaconych i tyle, działających pod jego rozkazami. Zaś Gao większy pewnie najmuje jakąś konkretną gildię, która ma jakieś konkretne standardy zaopatrzenia i tym podobne rzeczy. To przejście chyba nie było wcześniej dostępne, czyż nie? Może mi się oczywiście tylko wydaje, ale...
We have to find
Mam wrażenie, że tutaj nie można było wcześniej się dostać. O, zwłoki ucznia. Kolejny. Klejnot uczonego ze skazą. Jest to coś dobrego? Zobaczmy. Ten klejnot ze skazą daje posiadaczowi małą premię do umysłu, czyli nie wszystkie klejnoty mają jakieś takie długie, naprawdę sensowne opisy. Były tylko te fabularne, albo te z jakichś misji pobocznych, jakieś te z sekretów. Coś takiego, może od jakichś kupców lepsze oferty. Ale widzę, że nie wszystkie mają. Spodziewałem się, że wszystkie będą miały, chociaż jakiś mniejszy, głupszy opis kopiowany. A tu widać tylko takie malutkie coś. Ktoś jeszcze walczy, może zdołamy go uratować. Sipat, czy ty nie umarłeś już wcześniej?
What is this? We missed a couple of these pitiful students? This is like crushing ants. There's no end to you people.
Ants! That's all their lives were to you?
Jedna rzecz mi tutaj szczerze nie pasuje. Ci goście pokonali tych wszystkich uczniów? Ja widziałem przecież chwilę temu, jak Kiamin sobie poradziła z dwójką bez większego problemu, a tu było wiele innych uczniów, może i tak dobrych jak Kiamin, Gwiazda Zaranna czy my, ale dalej. Uśmiechnięta góra, cała reszta, przecież ci bandyci by ich tak łatwo nie pokonali. Czyżby ktoś inny zajął się rzezią tego miejsca, zanim ci bandyci tutaj przyszli podobijać to wszystko? Czyżby Gao miał jakichś innych najemników? Może coś zabójcy Lotosu czy coś? Któż to wie? Szczerze powiedziawszy, nie zdążyłem do tej walki dojść jeszcze ani razu, bo zawsze program wywalał. Zazwyczaj się kończyło przy Kiamin.
Naprawdę. Bandicamie, wróć do mnie przy kolejnych seriach. Ja cię bardzo lubię. Naprawdę. Jednakowoż prawda jest taka, że... No cóż... Nie jestem byle uczniem. Pokonam cię.
Dah! I doubt you've seen real bloodshed, just like the other would-be warriors in the school. Men! Gao the Greater wants this village cleared. Get the job done.
<laughs> No cóż, ja już kilka razy walczyłem tutaj, nawet kogoś zabiłem i to chyba nawet nie jednego. Więc ogólnie, no cóż, nie powiem, że miałem doświadczenia w prawdziwej walce. Może nie jest ono duże względem na przykład mistrza Lee, ale jednak. Kurde, ci goście są niebezpieczni. Trzeba też na te beczki uważać, diabeł wie, czy nie ma w nich czegoś podpalającego. I też ja miałem wrażenie, że było ich czterech, pokonałem jednego i znowu jest czterech? Czyżby któryś tam z boku doszedł? Możliwe, ale tam chyba też wcześniej stało trzech, jak dobrze patrzyłem. Więc co, ktoś doszedł nie wiadomo skąd? Ciekawostka. Kurde, ciężko jest walczyć z kimś uzbrojonym, kiedy samemu się nie jest uzbrojonym. Jednak miecze w tej grze i inne tego rodzaju bronie są na zupełnie innym poziomie niż sztuki walki. Faktycznie kosztują skupienie, ale oferują zupełnie inne osiągi. No faktycznie one się pojawiają tutaj znikąd, tej babki przecież też tam nie było. A z tamtej trójki nikogo też nie ubyło. Do diabła. Ciężko się walczy z samym białym demonem. O, kolejna osoba się pojawiła znikąd. Ta gwiazda zaranna próbuje znaleźć miejsce dla siebie. Dziwne, że nikt jej nie atakuje, ale mniejsza o to. I oczywiście musiałem wpaść w tą beczkę, nadając sobie niepotrzebne obrażenia. Szkoda, że któryś z nich wcześniej nie wpadł. No ale cóż, moja wina. Jednak powinienem troszkę tego miecza oszczędzać, bo diabeł wie, czym się zaraz nie przyda. Bo ten gość, no cóż, wygląda troszeczkę jak tamten najemnik z walki przy statku, a on był o niebo potężniejszy od całej reszty. Wow. Magicznie pojawiając się znikąd najemnicy. O, tutaj panie. Hop, hop. Biały demon właśnie ma ten spory problem, że on sobie nie radzi absolutnie z mieczami i innymi szybkimi brońmi. Zobaczcie, ja nawet nie mogę nic skontrować, po prostu jak on zacznie atakować, to ja jestem z góry na przegranej pozycji. Nawet odejść od niego za bardzo nie mogę, tak widzę. A jak on mnie zaatakuje, to ja nie wróżę sobie zbyt długiego życia. Jedna kombinacja i po mnie. No, tak myślałem. Jedna kombinacja i byłbym trup. Gdyby nie fakt, że się uleczyłem oczywiście. I że walnął mnie chyba tylko dwa razy z trzech, czterech możliwych.
Widzicie, ile błędy kosztują. Byłby zagrożeniem, ale użył szybkiego ataku, popełnił błąd, no i cóż. Nie szybkiego, ale silnego oczywiście. Szybki atak właśnie nie byłby tu błędem. Mógłby się nawet skończyć moją śmiercią przy ich chorych obrażeniach. Kurde, ta gra jest naprawdę ciężka i to staje się coraz cięższa z każdą minutą gry. Mi odmiena po gotikach, które to z początku są cholernie trudne, a na sam koniec 20 orków? Co to za wyzwanie? Pfy? 20 orków? No akurat w czasie zapłaty ostatnia walka przynajmniej była bardzo ciężką, ale no cóż. Normalnie w gotikach nie jest zbyt ciężko i ten gość chyba ponadto, jak widzieliśmy zresztą na cutscence, chyba zna magię pioruna. Trzeba na niego uważać. I też się chwilę temu nie wziął innego stylu? Czyżby on znał kilka różnych stylów? Taki mini-boss troszeczkę. Gwiazda zaranna, widzę, kopiuje zaś taktyki Mixira z Gothica. Jak pamiętacie, rytuał... Znowu zmienił styl chyba. Przecież nie miał tych pazurów. Jak pamiętacie Mixira i rytuał runicznego miecza, to wiecie, o co mi chodzi. Rytuał, kiedy runiczny miecz uzyskiwał swoją moc dzięki magom. Niby biały demon, wolny styl, ale z tym super szybkim stylem nie jest w stanie do mnie podejść bezproblemowo. O, teraz miecz wyjął, do diabła z nim. Z mieczem to ja prosto mieć nie będę. Też w takim razie wyjmę mój. Ojdź. Łapaj z szardy, draniu. Użyję może ataku obszarowego, nie używałem go w sumie nigdy. Nie wiem, czy atak obszarowy do działania wymaga wielu wrogów, czy jak? Powinien bić obszarowo, ale nie powinien wymagać wielu wrogów. A, to jest atak obszarowy. Okej. Ta sztuczka, której używał ten mistrz z podziemi. Załatwiliśmy sprawę, choć łatwo nie było, przyznam. No tak.
There were so many. Everywhere. And fire from the skies.
Shh. We've chased off all of Gao's men. You'll be safe now.
No, they came later. First there were fighters in black, with fists you could hardly see.
Widzieliście?
She told them where to attack and they turned like one mind, one purpose. Except for the one. He stood alone, his armor so black. Black like a hole in the earth. So deep, you can't get out.
Czyli miałem rację, że to nie żołnierze Gao to zrobili.
You'll be all right. Just be still.
I tried. I tried so hard.
Tak myślałem, że to nie była ich robota.
I'm sorry.
Jeżeli was zaciekawi, czemu tak się przyglądałem...
Wu said... He said there was no warning, just calm skies and then fire from above. He organized the students, but they were overrun. Master Li was taken when it began. He went without a fight, giving them what they wanted. But afterwards, the students, they were killed anyway.
The Lotus Assassins. They leave no one alive to tell the tale. People fear the unknown. For Gao the Greater to have them as allies is troubling. The figure your friend spoke of is Death's Hand, the leader of the Lotus Assassins. This student was strong to live as long as he did.
Jak was ciekawi, czemu tak się wcześniej przyglądałem, to przyglądałem się kolanu naszej towarzyszki Gwiazdy Zarannej, bo było ono w dość dziwnej pozie, która wymagałaby raczej naprawdę ostro wygimnastykowanych kości. A kości właśnie nie da za bardzo gimnastykować. Nieważne. Nieważne, może dla mnie tylko ta poza była jakoś nienaturalna, a dla was może wszystko było w porządku. Jednakowoż Mistrz Li poddał się bez walki. On doskonale wie, kim są zabójcy Lotosu i wiedział, co się stanie. Skłamałbym, gdyby powiedział, że wobec mistrza Li mam coraz więcej podejrzeń. Naprawdę z każdym dialogiem, z każdą minutą w tej grze, z każdym kolejnym faktem na jego temat, coraz bardziej mi się wydaje, że mistrz Li ukrywał przed nami dużo. I to raczej nieprzyjemnych rzeczy. No cóż. A to tak, że widzieliśmy tych zabójców Lotosu, miałem faktycznie rację, że to ludzie Gao się zajęli tą rzezią. Tak coś czułem, że oni byli za słabi na to. Oni by mogli faktycznie zabić sporo wieśniaków, sporo uczniów, ale oni by tego nie pokonali tak bez problemu. Czyli ludzie Gao tylko sprzątali tutaj po wszystkim. Widzieliśmy też chyba jakąś przywódczynię ich pomniejszą, bo przywódcą jest tam ten gościu w masce. Może jakąś panią dowódczynię, czy coś takiego. Któż ich tam wie. Jednakowoż... Naprawdę no... Coś czuję, że mistrz Li chyba jednak nie jest po naszej stronie. Zbyt wiele faktów przemawia przeciwko niemu. Nie wierzę, żeby oddał... No rozumiem wyższe sprawy, że chciał przeżyć, żeby, nie wiem, coś tam pomóc, ale... To poddanie się mistrza Li...
Widzę tam zbyt wiele rzeczy niepasujących do tego, za kogo on się podawał. Coś nie, śmierdzi mi po prostu ta postać. Nie wiem, wybaczcie, że tak długo o ten temat rozmyślam, ale tak mi to strasznie śmierdzi, że na kilometr po prostu. Mniejsza o to. O, pewnie on nie wie. Jeszcze bądź co bądź opowiedział o sojusznikach właśnie Gao, że Ręka Śmierci i ogólnie zabójcy Lotosu są sojusznikami Gao. Nie powiedziałbym. Pewnie patrząc na ten dialog z wcześniej, że Gao ktoś rozkazał to pewnie zrobić, bo Gao jest człowiekiem interesu, niszczenie tego miasta by mu się tak sobie opłacało, zapał by mistrza i sprzedał cesarzowi. A tu widzimy, że je zniszczył, więc sądzę, że Gao już zawczasu współpracował z cesarzem. Pewnie jakąś pomniejszą rybką u cesarza jest. To nie tyle właśnie Gao ma sojuszników takich, tylko po prostu Gao pracuje dla cesarza i oni też pracują dla cesarza. Takie jest moje zdanie na ten temat, nie wiem jak jest konkretnie, ale tak mi się wydaje, że to wszystko zaczyna mieć ręce i nogi. Tylko ten mistrz jest tą taką naszą małą enigmą. Ach, no cóż. Dlaczego walczyliśmy z ludźmi Gao, skoro ktoś inny za to odpowiada?
Perhaps Gao the Greater is taking advantage of some larger action. The Lotus Assassins answer to Death's Hand alone. He would not appear unless this was important. I don't know why they were so intent on taking your Master Li, but they never attack without purpose.
O, no cóż. Powiedziałbym, że to o to chodzi i to jest częściowo prawda, ale ja czuję, że my jesteśmy okłamywani w jakiś sposób. Po prostu czuję to, że coś jest kuźwa nie tak. To jest opcja najbardziej odpowiednia, gdybym o tym nie myślał w ten sposób, ale no cóż. Gao musiał wiedzieć. Czy powiedział ci coś, Gwiazdo Zaranna? No to jest odpowiedź taka najbardziej oczywista, ale dalej to chyba zmyślałem, ty mistrz Li podejrzewał. Mistrz Li powiedział, że jest bratem cesarza, Gao to usłyszał, powiedzmy mu prawdę, skoro nie ma żadnej opcji, która moim zdaniem byłaby dość inteligentna. Ale ja po prostu może jestem zbyt podejrzliwym człowiekiem.
That's not possible. Sun Li, the glorious strategist, was the Emperor's brother and the head of the Imperial Army. Your Master Li cannot be him.
Why not?
Because he can't. Sun Li was declared a traitor to the Empire 20 years ago. The Emperor himself accused him of killing the third brother, Prince Qin.
20 lat temu.
And besides, the glorious strategist would not have made such mistakes.
What mistakes?
Revealing himself for one. For another, he would have known that giving himself up would not save your students.
Dokładnie. Widzę, że przynajmniej z nim się da porozumieć jakoś.
Jednakowoż prawda jest taka, że ja zgaduję, że on faktycznie jest strategiem. Jednakowoż wszystko się zaczyna tutaj, po prostu nic do siebie nie pasuje. Mamy zębatki, które mają w ogóle inne tryby i to wszystko. No to nie działa. Wiemy jedno, mistrz jest kłamcą. To jest moja teza na ten moment, jak macie inne zdanie, piszcie śmiało. Ale ja na ten moment sądzę, że mistrz jest po prostu wrednym kłamcą. Jaki miał cel zaś w tym, żeby nas wychować jednak mimo wszystko? Żeby pomóc nam przeżyć? Może nie on to zrobił tak naprawdę. Może nie on był tym, który nas ratował. Może z takiego się podawał. Nie mam pojęcia. Ale jaki miałby w tym interes? Że potem jakoś poczuł się, że popełnił grzech, robiąc to, co robił? Faktycznie może... Nie wiem. Zbyt wiele niewiadomych. Mogę się domyślać, mogę snuć tezy. Zobaczymy. Nie będę już przedłużał. Przepraszam, jak was to jakoś tutaj szczególnie, jak wam przeszkodziło. No ale chyba to właśnie chodzi o to, żebym ja komentował, więc... Jest jak jest, panie i panowie. Ale to jest wredna i głupia opcja, to trzeba było być naprawdę już dupkiem. Ktoś tam w ogóle powiedział, że się nie zachowuje jak badass. Podejrzewam, że Mr. Winnetou jakoś tak. Jednakowoż pamiętajcie, jest spora różnica pomiędzy byciem badassem a byciem zwykłym dupkiem. Jest różnica między byciem złodupcem a dupkiem. Podobne słowa w języku polskim, ale jednak to nie jest to samo. Nie zdołałbyś go rozpoznać? Na pewno widziałeś mistrza, który odwiedził, kiedy odwiedzałeś wioskę.
I stayed on the outskirts. I saw him at a distance a couple of times, but had no reason to look past the beard for a man 20 years dead. I had other interests.
Jakie?
It doesn't matter. I know enough about the glorious strategist to say he would not have made these mistakes. And I know far too much about the Lotus Assassins. I was one.
No dobra. Teraz się już wyjaśniło naprawdę dużo. Mam tylko nadzieję, że nie wchodzimy tutaj w kolejną fabułę rodem z Parallel Worldsa, czyli pod tytułem... Czyli jak ktoś nie oglądał serii, to mam prośbę, żebyście teraz przewinęli kawałek, dobrze? Bo Parallel Worlds jest świetną grą. Jak nie graliście sami, albo nie oglądaliście mojej serii, przewincie. Naprawdę przewincie. Nie żartuję. Zepsujecie sobie końcówkę, która moim zdaniem była taka. Przy niej zakończenie czasu zapłaty było może bardziej ciekawe, ale definitywnie było mniejszym zaskoczeniem. Gotowi? Za 5 sekund mówię.
A więc, żeby tak się nie skończyło jak w Parallel Worldsie, czyli zdradą naszych wszystkich towarzyszy. Co się okazało, że tylko nas wodzili za nos cały ten czas. No i cóż, mimo tego, że byli naszymi kolegami, by nam pomagali, to tak naprawdę współpracowali, żeby nas omamić z głównym złym. Byli tak naprawdę jego agentami, jakimiś tam sługami. To zakończenie było naprawdę smutne. Koniec spoilera. <clears throat> No dobra. Nie wiem tylko, jak ktoś to wie, kiedy był koniec spoilera, ale to już inna sprawa. Może adnotację umieszczę. Do wyjaśnienia, dlaczego nie chciałeś tutaj przyjść. Rozpoznałeś znajomą taktykę.
It doesn't matter.
No, he is right to question me. I'm accustomed to such suspicion.
It doesn't matter. Whoever you are, whatever you were, you did not do this, and you do not have our master.
No to się zgodzę akurat.
We need to decide what to do. When we know where we are going, when we have a plan, then we can talk about who knows what.
A czy mi nie chodziło, żeby go obrazić, bo jakby miał na naszym zabiciu, naszym złapaniu, to już by to zrobił. Chyba że faktycznie bawi się, jak mówiłem, w stylu Parallel Worldsa, ale no cóż. W nosie mam mistrza Li, szczerze powiedziawszy. Musimy się dowiedzieć, jak i dlaczego Gao wywołał to całe zamieszanie.
I doubt I could change your resolve even if I wanted to. Perhaps I can at least try to point you in a productive direction. If you wish to pursue this, we should head to the heart of the Empire, the Imperial City.
Mimo wszystko cieszę się, że on jest z nami. Nawet jeżeli był byłym zabójcą, nawet jeżeli może faktycznie jakoś współpracować z wrogiem, to jednak chyba lepiej, jak to się mówi, no cóż, przyjaciół mieć blisko, ale wrogów jeszcze bliżej. Ja mówię, ja bym mistrzowi Li nie ufał, ja bym się trzymał jak najdalej od jego byłych kontaktów. Co tam jest? Dlaczego?
Gao the Greater was behind this attack, but I suspect there is someone else behind him. You will find your answers in the Imperial City.
You know a lot. We will have to talk about the source of that knowledge.
Z chęcią bym posłuchał a twoich informacji, bo bądź co bądź nas stanowią naprawdę niezłe źródło. Bądź co bądź były zabójca Lotosu. Warto byłoby wiedzieć. I kurde, lubię tego gościa już, wiecie? Ma świetne podejście. Naprawdę, jeżeli nas nie zdradzi, to będzie chyba jedna z moich ulubionych postaci. Gościu myśli praktycznie jak ja. Podoba mi się to. Naprawdę. Nie.
No dobra, widzę, że... Czy ja bym chciał mu trochę przytaknąć, ja też rozumiem naszą postać, więc... Wciąż mnie ciekawi, że zabójcy Lotosu.
Make whatever judgment you wish. I assure you, I have already made worse.
Domyślam się.
Let's go. I don't want to be here. I want to go where I can actually make a difference.
I to jest dobry plan.
That is a very common desire. The hardest to achieve, but very common. Come, let's see if we can get Gao the Lesser's contraption in the air again. It won't be stable enough to get to the Imperial City, but we might reach the trading village of Tien's Landing. All trade routes lead to the heart of the Empire. If we are lucky, we can find someone to give us passage.
To ruszajmy. Na tym szlaku jest pełno statków wroga. Co chcesz zrobić? Definitywnie zaatakować. Chociaż jest to głupia opcja. Ale skoro mam taką możliwość... Jednakowoż! To na tyle w tym odcinku. Jak się podobało? Wiecie co robić. Jak się nie podobało? Również wiecie. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Dziękujmy Bogom, że gra nie wywaliła. W sumie gra nie wywalała ani razu, tylko ten pierdzielony program. I cześć!